No ale społeczeństwo rosyjskie nie traktuje Ukrainy jako zagranicy i wojny na Ukrainie jako wojny za granicą, zgodnie z propagandą kremlowską, którą przecież, w której, której przecież duża część Rosjan wierzy. Ukraina jest, w ogóle nie istnieje coś takiego tak naprawdę jak naród ukraiński. Państwo ukraińskie jest z tego względu tworem sztucznym. To jest tak naprawdę, to są tak naprawdę, to jest specjalna operacja wojskowa, tak jak to ładnie nazwali propagandyści kremlowscy. To nawet nie jest taka wojna, tak? To jest robienie porządku z tym młodszym bratem, małorosjaninem, który się tam zbuntował, no, podżegany przez Zachód i swoich niezbyt udanych przywódców, tak? To, to akurat jest dosyć proste do, do, do wyjaśnienia.